Zakład karny we Wronkach rozpoczął program minimalizacji ryzyka bezdomności u, u osób, które go opuszczają. Chodzi o to, by przygotować je na wyzwania czekające na wolności, tak by z powodu bezrobocia czy bezdomności właśnie nie trafiały znów za kraty. Wojciech Wysopal.
Zakład karny we Wronkach. W więzieniu tym przebywa około tysiąc pięćset skazanych i choć każdy marzy o wolności, to dla wielu prawdziwe problemy zaczynają się po drugiej stronie muru.
Choć na utratę miejsca zamieszkania narażony może być każdy, niezależnie od statutu społecznego, aktualnej sytuacji życiowej, to osoby opuszczające zakłady karne należą do tej grupy, która w sposób szczególny zagrożona jest kryzysem bezdomności.
Wroniecki Zakład Karny to jeden z najcięższych w Polsce, gdzie wyroki odsiadują recydywiści.
Myślę, że obiektywnie można określić te osoby jako te, które statystycznie są najbardziej zdegradowane socjalnie w odniesieniu do całej grupy osób przebywających w warunkach izolacji penitencjarnej.
Aby ryzyko bezdomności zminimalizować, wychowawcy rozmawiają i współpracują ze skazanymi.
Aby ten wachlarz propozycji był szeroki, mocno i bardzo systematycznie współpracują z jednostkami pozawięziennymi.
Mam tu na myśli lokalnie działającą Fundację Powstań, Fundację Dom Wspólnoty Barka w Drezdenku, Śląską Fundację Błękitny Krzyż, Stowarzyszenie Postis czy Patronat.
Według Najwyższej Izby Kontroli jedną z najczęstszych przyczyn powrotu do przestępczości jest brak pracy i właśnie bezdomność byłych osadzonych. Przygotował Wojciech Wysopal.